Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Wilkołaka, drugi odcinek. Minęło już 5 lat lorowo od poprzedniego odcinka. Nasz główny bohater stał się teraz wolnym strzelcem, musiał z powodu szału, jaki spowodowała śmierć jego żony, zabójstwo jego żony, musiał opuścić plemię i teraz działa na własną rękę. I właśnie mamy jedną z takich bardziej szpiegowskich misji, musimy podmienić dokumenty. Dobra. Znajdujemy się na terytorium wroga oczywiście. Tak, są tutaj kamery. Uniknij wykrycia przez kamery. Dobrze, to unikniemy. A gdzie te kamery można wyłączyć?
Orders are packed in the delivery bay and ready to go. Do our inventory checks for next month.
Okej. Dobra. Teraz tak. O, no, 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 no. To jest moment, w którym... Okej, to jest moment, w którym mogę przejść tam. Poczekajmy chwilę. Likwidujmy go. Świetnie. W sumie nie jestem tu chyba widoczny, ale...
I'm inside.
Dobra.
Try to keep a low profile, would you?
Świetnie. Czy jest tu coś, co mogę... Nie. W porządku, idziemy. Bym to może zamknął. Za sobą. Otwieramy dalej.
Endron reached out to me, you know. They're hiring and the pay's pretty good.
I'm sure it is. They're going toe-to-toe with a group of activists right now. Lambda Mankind. If I were you, I'd stay here. Keep your head down.
Świetnie, tamten sobie poszedł. Czy tu są bełty do kuszy? Tak. Mogą się przydać. Czyli coś takiego, dobra.
Mogę z powrotem zabrać ten bełt? Nie. Dobra. Po tobie. Teraz tak. Gdzie mogę dezaktywować kamery? No bo po coś tu chyba wchodziłem. O, tutaj. Jest komputer. Drzwi. A, żeby drzwi sobie otworzyć wchodziłem w takim razie. Weź to z powrotem. Świetnie. Wejdźmy tutaj. Przyjemne sterowanie, trzeba przyznać. Naprawdę jest przyjemne.
You hear the new Endron announcement about their new biofuel? They say they're going green by the end of the year.
The only thing green about that fuel's the label. It's the same shit with new branding, a marketing stunt.
Okej. Udało się przebrnąć. Nie sprawdzałem tamtego pokoju, ale chciałem to zrobić szybko, za ich plecami. Jeszcze będę musiał się stąd wydostać, nie?
They're not running the most attractive operation here.
I mean, they're pumping out weapons for Endron, not selling timeshares. Looks probably aren't their priority.
Dobra. Tam nic nie ma, tam nic nie ma. Mamy zapis.
I made it to the delivery bay.
Good. See that command post next to the gate? You should be able to open things up for me from there.
Mamy kamery. Tu jest też kamera. A te kamery są zarządzane z którego miejsca? Przede wszystkim zamknijmy to za sobą. <laughs> Świetnie. Zamknięte. Teraz tak, czy on jest... Chyba go nie zobaczy, nie. To my go zaraz zlikwidujemy, jak on tutaj podejdzie. No dawaj, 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 podejdź bliżej.
Okej. Tak trochę w nieprzyjemnym miejscu leży. Ale w porządku. Ta kamera mnie nie widzi. Ta też mnie nie widzi. O, usłyszał mnie. Te tąpnięcie było słychać. Muszę uważać na to. Dobra. Dobra. Okej. Tutaj mamy. Tak.
Dusk, you're up.
On it. Once I've got their attention, you go find what we came for and slap on this fancy new delivery label. Got it?
No dobra, got it, but ale wiesz. Dobra, odwrócił ich uwagę.
Pickup? What are you talking about? There's no pickup on the schedule.
Well, check it again. I gotta be on there. You really think I'd drive all the way out to the ass end of nowhere if I didn't have a pickup?
All right.
Dobra.
About that pickup.
Jesteśmy tutaj.
According to the intel we received, the crates of explosives should be stored around here.
Świetnie. Tutaj mamy skrzynię. Dobra, zrobiliśmy.
All right, Dusk, the delivery label's been switched.
Then it's time for us to get the hell out of Dodge.
Wait, I smell something. Give me a minute to check it out.
Coś wyczuł? Zagrożenie i wzrok penumbry. Wzrok penumbry można wykorzystać do wykrywania niektórych zagrożeń, przykładowo srebra. Coś w tej skrzyni jest? Wow, jakieś uzbrojenie. Srebrne pociski odstawcie na razie na bok. Klient jeszcze nie zapłacił szefowi. Orłów kazał wstrzymać się z dostawą do czasu uregulowania należności.
I knew I smelled it. Silver. Whoever ordered this intends to kill Garu. Dusk, they're shipping out silver bullets. You know what that means.
Change of plans?
Change of plans. I need to find out who's buying these bullets and why. Buy me some more time.
Okej. Zbadaj kompleks handlarzy bronią. W porządku. Chyba dołem mogę się przekraść, co? Mhm.
So, who's the lady the boss is meeting with upstairs?
She's from Endron, here for the special order.
The silver bullets. Who even uses? Picking up some golden guns while she's at it?
You know what they say, the client is king, especially when the client's name is Endron.
Złote karabiny. Przez chwilę myślałem, że mnie widzą.
Hello? There's a disturbance in the area.
Coś chyba zauważyli, ale...
It's loaded. How are things on your end?
Udało się, już ktoś coś zauważył.
Shouldn't be much longer.
Dobra.
You were supposed to have delivered the ammunition 1 week ago.
Zaraz, zaraz, zaraz.
1 week. Endron doesn't like waiting.
Or paying, clearly. You're not getting anything until Endron is paid up. You can tell that to your President Watkins in person.
I don't think you understand what's at stake here.
<laughs> Oh, I understand that you've just been attacked and you're looking to hit back. I also understand that you need our ammunition to do that. And we've got that ammunition right downstairs, ready and waiting to go as soon as you've paid us. Sorry, Major, but business is business.
Well, fuck you too. Then we'll attack Tarker's Mill without your help. And rest assured, Mr.
Oho, będą atakować moje stare plemię.
Watkins will hear about this.
Tarker's Mill. Hey! You and I need to talk.
Who are you? How'd you get in?
Mogę się zmienić w Crinosa.
I'm asking the questions. Who are you talking to? The woman! And what's this attack on Tarker's Mill?
I'm calling security.
Try it and it'll be the last thing you ever do.
<laughs> Zapytaj go o atak.
The attack. When is it happening?
How am I supposed to know? Tonight? Tomorrow? Endron doesn't exactly share that sort of info. Besides, it's not like I ask them for details.
Czyli Endron.
I just give them the toys and let them play. It's part of the reason Endron likes me so much. Come on now. I've answered your questions, but I'm a busy man. I've got things to do. Let's put a stop to this little farce. I advise you to stay put while I call my guards. This is your one chance to walk out of here alive, so I wouldn't waste it if I were you.
Zagroź mu.
You call security and all they'll find is your corpse. Do we understand each other? The woman took that elevator out of here.
Mogę się zmienić.
Where does it go?
To the heliport on the roof. But now...
Looks like we're finally getting some action.
Die!
What the...
Bollocks! Security! Alert!
Fuck. Tak miało być? Możliwe, że i tak. O, jest. O, jaka rozwałka. Ups. Dobra. Jeszcze ktoś? No jeszcze ty. Punkt duchowości dostałem.
Tarker's Mill. My old cairn. Adana. I have to go back.
Punkty duchowości, drzewko umiejętności. Naciśnij, aby otworzyć. Umiejętności. Okej. Taktyczne walka. Zwinna, ciężka lub furia. A ogólne to jest co? Po uzdrawianiu każde trafienie przeciwnika będzie powodować regenerację zdrowia. Crinos może teraz używać w powietrzu ataku z silnym unikiem. Elektryczne bełty. Korzystaj z bełtów do niszczenia kamer, monitoringu, punktów posiłkowych wieżyczek. Likwidacje mogą teraz znacznie zwiększyć poziom szału. Podczas celowania kuszą aktywowane jest spowolnienie. Dzięki wzrokowi penumbry lupus z łatwością dostrzega duchy znajdujące się w oddali. Szał zyskuje dodatkowe okno. A później będzie lupus jest trudniejszy do zauważenia i wykrycia dla wrogów tak długo jak nie biegnie. To jest fajne. Pójdźmy sobie w tym kierunku. Na razie. Ok. Wejdźmy do środka.
Dusk.
What the fuck are you doing, Go? I just had to pop a couple guards who wanted to put a bullet in my head. Get the fuck back here already.
Każdy łyk butelki zwiększa poziom szału. Ok.
Sorry, but I didn't have a choice. Keep the engine running. We're out of here as soon as I get back.
Czyli już o mnie wiedzą. Raczej Okej. Okay. Kamerę wyłącz, kamerę wyłącz. Świetnie. Tędy nie przejdę. Coś takiego.
The alarm went off in the boss's office, but I'm not getting any response from that sector.
Naciśnij Y, aby dokonać sabotażu punktu posiłkowego. Wysłani na pomoc. Po dokonaniu sabotażu żołnierze wysłani na pomoc otrzymają obrażenia krytyczne.
Take your positions, people. Maximum alert until the situation's clear.
Dobra. Siemaneczko. Tamten mnie zauważy. Ten zauważy mnie, jak będę chyba tu, także wejdźmy sobie w wilka. Wróćmy. Tak. Zastanówmy się, co tu jeszcze mogę zrobić. Tam jest gościu z bronią i noktowizorem, a ja muszę się dostać na górę. Tam jest wejście, za tymi strażnikami. Czyli trzeba będzie ich pokonać. Czy oni to zobaczyli? Nie? Okej.
Bullseye.
Heads up. Looks like we've got company. Be ready for anything. Keep your eyes open.
Dobra. Wykryli mnie. Ten z tym noktowizorem może być problemem.
Watch out. He could be close.
Ale tu może mnie nie widzi.
Dobra.
Heads up. Looks like we've got company. Make him hurt.
Okej. Udało się.
Dispatch.
Okej, było dispatch już. Okej, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Okej. Dobra. Świetnie. O, to ci przyszli ranni. Posiłki, które z tej strony przyszły, były już zranioni. O, świetnie. Dobra.
So much for the stealthy approach.
Okej. Nice, ale był już dobrze wiedzieć, że oni mogą odwołać alarm. Teraz już wiem. <laughs> Okej. Otwieramy drzwi.
Sound the alarm!
O, fuck.
What? We've got an intruder! Area cover!
Okej. Zrobimy to jednak na głośno. Może być na głośno. O ty.
We're under attack! Reinforcements needed!
Dobra.
Additional men needed right now!
Po nim. O ty, chciałem go chwycić właśnie.
Dobra. I tyle. Ten sobie leży. Dobra, cywila zostawmy. Zamknięte. Co my tu mamy? Aha, to było przejście pokazane na razie. Tu jest przejście? Tak. Ja mogłem sobie tędy tak naprawdę czmychnąć całe to, obejść, nie? Okej. Zastanówmy się. Okej. Dobra, dobra, dobra.
Something's, huh?
What?
We've got a
Intruder! What the? Security!
Okej. Tyle macie z security. <laughs> Nie udało mi się. Możliwe, że mogłem tam obejść z tamtej strony. Dobra.
Want an additional unit, right? These batons might as well be fucking glow sticks for all they're doing.
O ty. O ty. Uważaj. Dobra.
Dobra. Uuu. Dobra egzekucja na koniec. Jest ciekawe, czy ja bym po prostu mógł sobie tak szybko przebiec. I też może by się udało, nie? No i mamy to.
Where are we headed? Tarker's Mill.
Okej. Las w stanie Waszyngton. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za obecność i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!